L O V E love.
Cześć, z tej strony Paweł i jak widzicie, za mną jest pewien tajemniczy gość. No dobrze, nie tajemniczy, to PlayStation 4 Pro. Tak, mamy już PlayStation 4 Pro, graliśmy na PlayStation 4 Pro. Zobaczmy więc, jak prezentuje się nowa konsola japońskiego koncernu.
PlayStation 4 Pro wyglądem przypomina połączenie pierwszego PlayStation i PlayStation 4 Slim. Krawędzie nie są tak zaokrąglone jak w Slimce, nie są jednak też tak ostre jak w podstawowym modelu. Zarówno rodzaj plastiku, jak i bezprzewodowy DualShock 4 to te same rozwiązania co w odchudzonej wersji PS4. Konsola jest trochę wyższa, grubsza i ogólnie trochę większa od pierwszego modelu, jednak na tyle finezyjna, że nie przypomina cegły. Zdecydowano się na swoisty grill, przez co sprzęt wygląda jak ciasto składające się z trzech warstw. Mamy nowy, poziomy pasek sygnalizujący stan konsoli i zupełnie nowe przyciski włącznika oraz wysuwania płyt. W jednej ze szczelnic znajdziecie również dwa porty USB 3.1. Z tyłu poza wywietrznikami znajdziecie nowy port zasilania, port HDMI, port kamery PS4, złącze optyczne oraz dodatkowy port USB 3.1, który najlepiej wykorzystać do podłączenia PlayStation VR. Zaraz obok niego znajdziecie natomiast wejście na kabel sieciowy, czyli port Ethernet. Sprzęt wygląda ładnie i elegancko, wpisuje się również w linię produktów tej generacji PlayStation. W pudełku znajdziecie konsolę, pad DualShock 4, przewód HDMI, nowy przewód zasilający, przewód USB oraz jednosłuchawkowy przewodowy headset znany z poprzednich modeli. Głównymi atutami PlayStation 4 Pro są wyświetlanie gier w 4K oraz HDR. Produkcje, które otrzymały wsparcie nowej konsoli, wyglądają prześlicznie i jeśli posiadacie w domu odpowiedni ekran, nie da się nie zauważyć różnicy. W zależności jednak od produkcji wsparcie wygląda trochę inaczej. Zastosowano tu tak zwane szachownicowe skalowanie, co oznacza, że obraz w wyższej rozdzielczości tworzony jest na bazie obrazu Full HD. Z wyjątkiem odświeżonego Skyrima, na natywne 4K będziemy musieli jeszcze trochę poczekać, jednak efekt skalowania naprawdę robi wrażenie. Podobnie jak HDR, który nawet na modelach telewizorów nie kosztujących majątku nadaje grom zupełnie innego wyglądu poprzez wyciągnięcie szczegółów związanych z zastosowaniem szerszego zakresu jasności i kontrastu. Bardzo żałuję, że nie mogę tego dobrze pokazać na wideo. Posiadacze ekranów Full HD też zobaczą różnicę. Część gier takich jak Call of Duty Infinite Warfare, Battlefield 1 czy Titanfall 2 nie tylko wygląda lepiej, ale i działa płynniej. Zasadniczych różnic nie ma jeszcze w grach na PlayStation VR, choć część produkcji wydaje się ostrzejsza, a w takim na przykład Robinson The Journey pokuszono się o gęstszą roślinność.
PlayStation 4 Pro kosztuje 1769 zł, czyli mniej więcej tyle, ile kosztowało zwykłe PlayStation w dniu swojej premiery 3 lata temu. Jeżeli macie ekran 4K, ekran 4K z HDR-em, myślę, że nie ma się nad czym zastanawiać. Jeżeli posiadacie ekran Full HD i póki co nie planujecie przesiadki, też wydaje mi się, że inwestycja w mocniejszą konsolę będzie dobrym wyborem. Ja wracam do grania na nowym sprzęcie. Do zobaczenia przy następnym materiale. Trzymajcie się, cześć!